Czym jest budownictwo modułowe i dlaczego jest najszybciej rozwijającym się segmentem branży budowlanej? Prefabrykacja jest odpowiedzią na wiele problemów znanych z placów budów, takich jak niekorzystne warunki pogodowe, nieterminowość podwykonawców oraz opóźnienia w finalnym oddaniu inwestycji. To przeniesienie wielu prac związanych z kosztami, zarządzaniem zespołem oraz terminami budowy w jedno miejsce, do fabryki pod dach. To ułatwienie dla inwestora. Na plac budowy przyjeżdża gotowa łazienka wykończona od A do Z. Oszczędza to czas i środki. Domczar od wielu lat jest jednym z międzynarodowych liderów branży łazienek prefabrykowanych.
Budownictwo modułowe to bez wątpienia przyszłość branży budowlanej. Geberit odnosi sukcesy w tym segmencie rynku, ponieważ potrafi sprostać wymaganiom stawianym przez producentów rozwiązań prefabrykowanych. Nasze produkty są chętnie wybierane ze względu na jakość, gwarancję i profesjonalne wsparcie techniczne.
Korzystamy z rozwiązań Geberit ze względu na terminowe dostawy oraz szybki montaż, który jest niezwykle ważny z perspektywy prefabrykatów. Możemy stworzyć kilkaset łazienek w różnym standardzie w ciągu miesiąca, ale do tego potrzebny jest niezawodny partner. Podobnie jak Geberit wierzymy, że lepsza łazienka to lepsze życie. Ale nie tylko dla klienta końcowego, również dla inwestora. Te lepsze łazienki staramy się właśnie produkować i dostarczać w całej Europie.